Witam w poradniku C S S Buy. Zaczniemy od rejestracji. Wymyślamy swój username, wpisujemy swój mail, wymyślamy hasło, potwierdzamy hasło, wpisujemy verification code. Jeszcze raz przechodzimy captchę. Teraz przerzuci nas na stronę, na której musimy podać kod. Tak naprawdę to nie jest kod, tylko przejdzie nam normalnie na maila. E-mail od C S S Buy, klikamy i to aktywuje nam konto. I już jesteśmy zarejestrowani. Przechodzimy do profilu. Teraz przeklikamy, żeby były widoczne nasze informacje. Na dole widzimy Parcel Fee Adjustment. To jest maksymalna kwota, którą mogą pobrać, jakby waga paczki się zmieniła i trzeba było dopłacić. Teraz pokażę Wam, jakie kupony dostajecie. Część z nich jest na wysyłkę, część na zamówienie, ale jeśli wysyłacie po dziesięć kilogramów, to żadnych problemów z ich wykorzystaniem nie będzie. Oprócz tego C S S Buy czasami uruchamia na swojej stronie loterię. Wymieniacie w niej dwieście punktów na jeden los i możecie wygrać albo kupon na wysyłkę, albo upgrade konta. Z własnego doświadczenia parę razy dostałem upgrade konta oraz dość dużo kuponów na pięćdziesiąt i sto juanów na wysyłkę. Teraz dodamy adres, na który będziemy wysyłali nasze paczki. Przechodzimy w address book, klikamy Add New Address. Normalnie wypełniamy wszystkie dane. Imię, nazwisko, kraj, miasto. Kod zip możecie podawać z kreską, jak wypełniacie adres, to lepiej pisać pełny adres i lepiej nie pisać dodatkowych znaków. Dodaliśmy adres, teraz opłacałoby się wpłacić pieniążki. Doładować konto możemy za pomocą kilku sposobów, na przykład bezpośrednio kartą lub przez Google Pay. Aczkolwiek te metody troszeczkę więcej pobierają nam fee, pokażę Wam metodę, która daje najlepszy kurs wpłaty. Bo jak widzimy, w zależności od metody, którą wybieramy, kurs nieco się różni. Najbardziej się opłaca wpłacać przez PayPala. Można to zrobić zarówno jak PayPal Gift na ich maila lub przez oddzielną stronę do wpłat przez PayPal. Jak to się robi, wytłumaczę Wam za chwilę. Wchodzicie na Discord C S S Buy, w wyszukiwarce wpisujecie PanPał, wpisujecie nazwę użytkownika C S S Buy oraz e-mail, na który wasze konto jest zarejestrowane. Wybieracie kwotę, na którą chcecie doładować. Jednocześnie możecie wybrać tylko jedną opcję doładowania, tam dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, tak dalej dolarów i klikacie Buy Now. Na tej stronie wypełniacie dane, muszą być takie same jak na PayPalu oraz najlepiej, żeby były takie same jak w waszym koncie C S S Buy. Zatwierdzamy i wybieramy metodę płatności. No, ja użyję PayPal. Klikamy Submit Order, klikamy Pay Now. Na tym etapie, jeśli wasz bank nie ma dobrych kursów walut, to możecie zostawiać wszystko jak jest i po prostu kliknąć dokończ zakup. Aczkolwiek jeśli macie Zena, Revolut lub inny fintech, który ma fajne kursy, no to opłaca się zmienić e, przewalutowanie. Żeby to zrobić, klikamy zobacz opcję waluty i zmieniamy na U S D, czyli kwota będzie pobrana w U S D z waszej karty. Po wpłaceniu żadnego powiadomienia nie dostaniecie, po prostu odświeżacie stronę i będziecie widzieli, że na koncie już macie wpłacone. Teraz pokażę, jakie strony są zintegrowane w C S S Buy. Jest to Weidian, Taobao, jeden sześć osiem osiem, Goofish i wszystkie ich poddomeny, czyli na przykład Tmall. Zaczniemy od Weidiana. Wybieramy przedmiot, który nas interesuje, kopiujemy jego link, wklejamy na stronie C S S Buy, czekamy, aż się załaduje. Po załadowaniu się często będą widoczne rozmiary do wyboru, kolory, w tym wypadku jest do wyboru kolor i batch. Zaznaczamy, jaki kolor chcemy, w jakim batchu, a jako notatkę dla sprzedawcy dodajemy swój rozmiar. Po czym dajemy Add to Cart. Widzimy, że się pojawiło w naszym koszyku. Oprócz tego integracja Weidiana pozwala nam przeglądać sklep. Jak robimy to przez przeglądarkę, no to niestety często będzie nam wyskakiwał błąd, a jeśli będziemy robili to przez C S S Buy, no Troszeczkę potrwa ładowanie stron, ale będziemy mieli całą listę produktów sprzedawcy dostępną bez żadnych błędów. No i tu załadował się sklep sprzedawcy. Większość itemów dynamicznie jeszcze się ładują niektóre, także jeśli wyskakuje Wam rate limit przy przeglądaniu Weidiana, to możecie śmiało spróbować wkleić link do sprzedawcy albo jakiegokolwiek przedmiotu i później przeglądać przez C S S B U Y. Dodamy też kilka rzeczy z jeden sześć osiem osiem, na przykład te czapki oraz bluzę z Taobao. Przy niektórych popularnych rzeczach C S S B U Y też pokazuje nam Warehouse Reference Photos, czyli po prostu zdjęcia zamówień innych użytkowników. Opłaca się też zerkać, czy rzecz, którą chcemy kupić, nie ma insufficient stock, czyli nie jest wyprzedana. To jest link z GoFish. Widzimy, że też bez problemu się ładują. GoFish jest takim analogiem polskiego O L X-a, czyli chińska platforma rzeczy z drugiej ręki. Oprócz tego, jeśli chcecie zamówić na przykład z Yupoo, klikacie Services, Expert Buy, z Yupoo, na którym zamawiacie, klikacie, kopiujecie link, wpisujecie go, wpisujecie nazwę przedmiotu, robicie screenshot. Screenshot nie jest obowiązkowy, ale łatwiej wtedy się skomunikować po prostu w razie jakichkolwiek problemów. Wpisujecie rozmiar, jeśli sprzedawca podał Wam kwotę, to wpisujecie kwotę, ship można zostawić na zero, w razie czego to Wam po prostu pobiorą te dodatkowe dziesięć juanów. I normalnie po dodaniu do koszyka tam się pojawia. Teraz nie będziemy stamtąd zamawiać, później krok po kroku pokażę Wam cały proces, jak przebiega zamówienie. Teraz pokażę Wam, jak odbywa się cały proces zamawiania. Wchodzimy na stronę naszego sprzedawcy, obojętnie którego, ja używam Q C X T. Wpisujemy buty, które nas interesują. Jeśli są, to fajnie. Kopiujemy link, wklejamy na C S S B U Y, czekamy, aż się załaduje. Załadowała się, wybieramy model, wybieramy rozmiar, dodajemy do koszyka. Patrzymy dalej. Jak potrzebujemy więcej rzeczy, no to szukamy dalej. Tak samo dodajemy w tym samym oknie, to już wszystko wiemy. Wchodzimy do koszyka, zaznaczamy rzeczy, które chcemy kupić. Na tym etapie wybieramy kraj, do którego będzie to wysłane, wybieramy kupony, które możemy aktywować, oraz wybieramy dodatkowe usługi do tych zamówień. Interesują nas Take Photos. Radzę zawsze wybierać tą opcję za trzy juany, bo dostajecie po prostu więcej zdjęć. Z tego wszystkiego, jeśli chcecie, to możecie dodać jeszcze Priority Purchase, czyli jak najszybciej zamówię Wam tą rzecz. Nie jest to zbytnio potrzebne, bo zwykle jak jednego dnia zamawiacie, to następnego dnia już sprocesowany jest ten order. Klikamy zapłać, już wcześniej doładowaliśmy konto, klikamy dalej. No i widzimy, że ordery mają status pending, w track order to się pojawi tracking, tracking oczywiście do warehouse'u, czyli po kilku dniach będziecie wiedzieli, czy sprzedawca wysłał lub nie. Tu widzimy możliwość wykupienia dodatkowych usług. W wypadku, jeśli zamawiacie na przykład trzy cztery pary butów w jednym orderze, no to często opłaca się kliknąć sobie split order i jak rzeczy przyjdą na magazyn, to po prostu podzielą te cztery pary butów z jednego orderu na cztery oddzielne ordery. Łatwiej Wam będzie później to wysłać. Jeśli sprzedawca nie wysyła w ciągu dwóch tygodni, czasami opłaca się już ten order anulować i spróbować zamówić w innym miejscu. Najpierw będzie status pending, czyli świeżo utworzone zamówienie. Później processing. Processing to jest, że C S S B U Y już się komunikuje ze sprzedawcą w celu zakupu tego itemu i status order będzie, jak już e, to zamówienie zostanie wykonane. No i dopiero później, jak już będzie na warehouse, no to będziecie mieli in warehouse i na tym etapie dostaniecie zdjęcie i będziecie mogli dalej wysłać. No i tu widzimy rzeczy, które już dotarły na mój magazyn, zaznaczam te, które chcę wysłać. No i teraz pokażę, jak się robi paczuszkę. Po zaznaczeniu rzeczy, które chcemy wysłać, zapoznajemy się z komunikatem, klikamy OK.
Ja zwykle wywalam boksy, bo nie są mi potrzebne. Wybieram adres, na który będziemy to wysyłali. Trzeba pamiętać, że musi się zgadzać z adresem, który podawaliśmy podczas płatności. Rehearsal to jest takie testowe pakowanie paczki, żeby zobaczyć, jakie ma rozmiary. Tak naprawdę nie jest to potrzebne, bo C S S BUY dość dobrze sobie radzi z aproksymacją ceny, także w większości wypadków kwota, którą widzicie na Select Shipping, będzie tą kwotą, którą ostatecznie zapłacicie. Z metod wysyłki to wyróżniamy Volumetric i Pure Weight. Czym się różnią? Przy Volumetric na podstawie objętości paczki liczą koszt. Przy Pure Weight to liczą tylko wagę paczki. Na przykład jeśli wysyłamy jakiegoś pluszaka, no to oczywiście objętość nam bardzo zwiększy koszt wysyłki, dlatego dla większości rzeczy polecam używać linii Pure Weight, a szczególnie D H L-u. W tym wypadku dobrą opcją jest T I K E U, dość szybko leci i jest dość tanio. I teraz wypełniamy deklarację. Oczywiście deklarację wypełniamy bardziej ogólnikowo, rozróżniamy Buy Yourself i Purchasing Order. Buy Yourself to jest zamówienie, które składaliśmy gdzieś przez apkę i tylko podawaliśmy adres, a Purchasing no to wszystkie ordery, które składaliśmy przez C S S BUY. Wypełniłem, zaznaczam kupon. Jak widać, te wszystkie kupony są z loterii C S S BUY. Dodatkowe usługi dla paczki. Jedyne, co zawsze zaznaczam, to jest oczywiście insurance. Zaznaczam na pełną kwotę. Jest to po prostu ubezpieczenie paczki. Na wypadek jakby coś się z nią stało, to wam oddadzą większość lub całość kwoty, którą na nią wydaliście. Dajemy submit to ship, no i tu widzimy status. Po wysłaniu paczki dostaniecie jej zdjęcie, dostaniecie wagę, no i tracking. Widzimy, że te paczki normalnie możemy trackować na stronie D H L. Przy D H L jest tak, że update'y ze strony D H L dostajecie tylko i wyłącznie w momencie, jak paczka już wyląduje w Europie. Czy przed tym, jak się porusza w Chinach, jak ma lot, to całą tą informację możecie sprawdzić na stronie C S S BUY, a jak już jest w Europie, to normalnie na stronie D H L. Oczywiście jest to metoda triangle, czyli najpierw leci na przykład do Niemiec i z Niemiec już do Polski. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym poradniku. Wszystkie potrzebne linki umieszczę w komentarzu. Zapraszam na Discord FashionRepsPolska. Zapraszam na Discord C S S BUY. Bye, bye.